Szkoła Podstawowa numer pięć i Przedszkole Miejskie numer trzynaście ponownie wypełniły się dobrem. Po raz czternasty pomoc dla potrzebujących nieśli goście, artyści i organizatorzy corocznego koncertu Podziel się dobrem. O zmiany, a przede wszystkim rozwój całej akcji dba jej główny organizator Marek Czternasty.
Komu w tym roku pomagamy?
W tym roku Stasiu, Zespołu Szkół Elektrotechnicznych, kolejny nowotwór, Kuba, u nas tutaj z takich z młodszych klas, zanik mięśni. Mamy też już taka stała nasza akcja, kiedy robimy sześćdziesiąt paczek dla, na, ojejku, jak to się tam oni nazywają, Dom Opieki Społecznej w Poznaniu, Dom Opieki Społecznej w Poznaniu, prowadzony przez siostry Serafitki, tam wieziemy sześćdziesiąt paczek, młodzież zawozi, młodzież rozpakowuje, też widzą, jak tam są trudne te dzieci, dzieci w cudzysłowie czasami, bo to już teraz są często dorośli, no ale wymagają takiej opieki jak dzieci. Mamy kontakt z siostrą Iwoną na Madagaskarze, stąd tutaj mój strój taki, żeby troszeczkę ten Madagaskar gdzieś tam uwydatnić. Ona prowadzi misję, prowadzi tam szkołę, ośrodek zdrowia, wysyłamy paczki z przyborami szkolnymi, wysyłamy paczki z środkami opatrunkowymi. Chcemy może pomóc w stworzeniu tego laboratorium medycznego dla prostych analiz takich medycznych. No i myślimy zawsze o naszych dzieciach tutaj w szkole w trudnej sytuacji materialnej.
Pana Marka w przygotowaniach do całego wydarzenia wsparli leszczyńscy harcerze, studenci oraz najmłodsi uczniowie. To właśnie dzięki nim nie zabrakło kiermaszu ozdób świątecznych, pokazów pierwszej pomocy oraz występów artystycznych.
Ja myślę, że receptą na sukces jest, wystarczy wciągnąć jedną osobę i wtedy, jeżeli ta osoba ma dar przekonywania, to ona ciągnie za sznurkiem kolejne. Także myślę, że warto znaleźć kogokolwiek, kto widać, że ma w ogóle jakąś chęć działania, a wtedy reszta już pójdzie za tłumem, bo z reguły to tak jest w środowiskach społecznych, że idą za tłumem.
A na Podziel się dobrem który raz?
Na Podziel się Dobrem jesteśmy po raz pierwszy dopiero, ponieważ my jesteśmy studentkami drugiego roku. W związku z tym, że jesteśmy studentkami drugiego roku, zostałyśmy w tym roku pierwszy raz zaproszone, ale myślę, że za rok również tu będziemy i kolejne lata, jeżeli nam pozwoli zdrowie nasze również, też będziemy z wami.
Harcerze pomagają w Podziel się dobrem i nie tylko pewnie.
E, tak, właśnie zostaliśmy zaangażowane w też w akcję na przykład zaniesienia światła betlejemskiego na Wigilię, więc bardzo dużo się dzieje.
Uzbierana kwota pieniężna zostanie przekazana na najbardziej jej potrzebujących młodych ludzi oraz na misję. W tym roku zebrano ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Jak podkreślali organizatorzy, tym co dobre można dzielić się zawsze i wszędzie. Jednak na kolejną edycję koncertu musimy poczekać aż do przyszłego roku.